Właśnie skończyłem nagrywać vloga, a Buba mnie opuszcza i jedzie na Brudstock jakiś i sam będę musiał to wszystko nagrywać. Ale na szczęście ty będziesz to składał. Także baw się dobrze.
Teraz idę składać jeszcze Wrap Life'a, bo jest niedokończony, a jest dzisiaj wtorek i publikacja jest w środę, a ja w środę o siódmej rano już będę jechał.
Żeby było jasne, środa jest jutro.
A generalnie to jeszcze było bardzo dużo przeciwności losu, więc no ogólnie to tutaj jest taka zasada, że wyśpisz się po śmierci, więc no cóż, jadę robić robotę, składać vloga na niedzielę, Wrap Life'a na jutro, no i no i może przeżyję, może nie, nie wiem.
No to jak przeżyję Woodstock, to ty, Buba, zgraj coś na tym Woodstocku. To pokażemy, jak ty tam się trochę bawiłeś.
Dobra, pokażę wam. Tylko oby nie lało tak jak teraz.
Dobra, Buba.
No to ten, trzymaj się.
Ale żółwia walnę. Nara. No to siemanko, dzisiejszego vloga zaczniemy troszeczkę inaczej, będzie kręcony trochę z łapy, z iPhone'a, bo Buby ze mną nie ma, niestety jesteśmy dwa dni po Japfeście i Buba właśnie składa całego Wrap Life'a, którego już pewnie oglądaliście. Tutaj macie linka z naszego Japfestu. Zajmuje to dużo czasu, niestety nie może przyjechać tutaj, więc nagrywamy czym możemy, a że jest to vlog, to możemy sobie na to pozwolić. A w dzisiejszym odcinku będziemy zmieniali zawieszenie w E czterdzieści sześć, także wjeżdża gwintowane zawieszenie. Właśnie już w tym momencie się montuje i zaraz troszkę tam podpatrzymy, jak to wygląda, na jakim etapie jesteśmy. I oprócz tego będą... Co, do... Co będzie? Co będzie?
Nie, nie wiem.
Aha! I oprócz tego będą jeszcze rozpórki od swagier kropka com. Na dole dostaniecie link do rozpórek. Zakładamy rozpórki na przód i na tył. No to cóż, co mi zostało? Idziemy podpatrzeć, bo to jest akurat u mechanika obok nas, także zobaczymy, na jakim jest etapie, co tam montuje i czy dzisiaj w ogóle to skończy. <laughs> Dobra, do później. Yy. Kurwa, to mnie nie wygląda na moje czterdzieści sześć. Hm. Kurwa, z tymi mechanikami się umawiać. Człowiek umówiony na jedenastą, trzy razy przekładane. A auto jak stoi, jak stało, tak stoi. Chuj. Sam se to wymienię chyba. Szybciej będzie. No dobra, sytuacja wygląda następująco. Gwint pewnie będę montował sam, bo nie mogę się dopchać do żadnego mechanika. Ten miał, co miał to robić, no to się wypiął. Poza tym, tak, Błażej tam kończy śniadanko i mamy dwa samochody do przyciemnienia. Będzie przyciemniał Błażej razem z Przemasem, bo okazało się, że klientowi się pochrzaniły terminy, miał przyjechać wczoraj, a przyjechał dzisiaj. Więc zrobimy mały challenge i zobaczymy, kto przyciemni szybciej. Przemas już zaczął. Błażej ma tutaj swój świat.
Błażej, jak oceniasz swoje szanse w tej walce?
No chyba nie jestem na straconej pozycji. Myślę, że
Ja tam widziałem, nie, nie chcę ci zdradzać, ale chyba Przemas nie daje sobie rady.
ja trzymam mocno za niego kciuki. Mimo wszystko.
Może chciał, nie chciał, chyba skończyłeś pierwszy.
The next day.
Dobra, my jesteśmy już w koreczku przed samym Kostrzynem. Ściszę tutaj ventilation, bo może mi ten wpłynąć na audio.
Mhm.
No cóż, yy, niewyspani, piękni młodzi, nic dodać, nic ująć, no.
Stoimy.
Relacja będzie non- non-topper, bitches. Na razie tak średnio bym powiedział, no pogoda jest taka, powiedziałbym, że barowa, a my śpimy w namiocie, nie w barze, więc może być chujowo. Eee, z tego co wiem, Miczu, my śpimy na górce, tak?
Nie wiem.
Yy, nie wiem, byłem tam kurwa parę razy i nie wiem.
Za A S P.
Za S P byłem tylko...
Za A S P tam?
Byłem tam
No.
Tak?
nigdy, ale...
To jest tam?
Dlatego będę mieć bi-
Ale...
Byłeś tam nigdy i <laughs> ja myślałem, że ty wiesz, gdzie my idziemy, tak?
Ja mniej więcej wiem.
Ja mniej więcej też wiem.
On nie wie.
Ja nie wiem.
Kurwa, Miczu, mi...
Michał ma problem z orientacją w terenie.
I chyba seksualną też, kurwa. Yy, no nic.
Zjebam mnie.
Na pewno wszystko będzie dobrze, chyba yy, łączcie się ze mną w bólu i tego.
I buziaczki.
Powoli dotarliśmy. Ja z moimi psia psiumi napierdulamy. No cóż, kto lubi Woodstock, ten lubi, kto nie lubi, ten jest jak ja. <laughs> Jak mam być szczery, to zawsze byłem nastawiony auto, anty-auto. Zawsze byłem nastawiony anty do Woodstocku, ale potem to podejście się nieco zmieniło, ponieważ uznałem, że wygody można sobie wsadzić w dupę, a przynajmniej człowiek się trochę odmóżdży. Idę na koncerty, co jest za darmo, wspieram pewną inicjatywę, to też jest za darmo. No i generalnie spędzam fajnie czas i wydaje mi się, że wszystko będzie dobrze chyba. Mordy i mordziaty. Nie samymi samochodami człowiek żyje w końcu, nie?
Generalnie to co, Paweł, powiesz?
Yy, tak, jest. Jest fajnie. Nie ma koncertów.
<laughs> To świetnie w takim razie. Dobra, to widzę, że nie wychodzi ci wystąpienie publiczne, to ja powiem tak.
Ale perfekcyjnie mi wychodzi. Chciałem akurat nadmienić, że bardzo dobrze mi wychodzi publiczne.
A, no pewnie, pewnie. No generalnie to tak. Dzisiaj mamy pierwszy dzień, dopiero przyjechałem. Eee, wraz tutaj z Pawełkiem i całym moim zespołem, eee, ale nie tym, co widzieliście w Must Be The Music. Generalnie to e, motyw jest taki, że umówiliśmy się z Matim, że on nagrywa swoją relację tam, gdzie jest, a ja nagrywam swoją relację tam, gdzie ja jestem. No i potem zmontujemy to we Wrap Life'a. Co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia, no bo wiecie, no równolegle powstają dwa rodzaje filmów. E, no mam nadzieję, że coś z tego zlepię, <laughs> ale tak naprawdę to się nie oszukuje. Wiem, że może być różnie, no i chuj. Generalnie to wam powiem, że czuję się jak kretyn idąc z tą kamerą, bo tutaj wszyscy patrzą na mnie jak na jakiegoś pojebanego vlogera. Kurwa, a ja nie mam z tym nic wspólnego. Jestem prostym montażystą i to w dodatku po paru piwkach, więc wszystkiego dobrego, trzymajcie się w zdrowiu i szczęściu i do widzenia!
Środa dziesiąta. Komenda przy Pomorskiej.
No dobra, kolejny dzień. B M K już jest mniej więcej na podnośniku ustawiona. Zaraz idę się przebrać, bo w tych ciuchach to tak średnio. I trzymajcie kciuki, aby to wszystko siadło, żeby wszystkie <laughs> śrubki się odkręciły. I zaraz wam pokażę, jak odpakuję gwint, jak to wygląda. Okej, tu mamy naszą paczuszkę. Wygląda to następująco. Oczywiście miliony jakichś styropianów, które trzeba powywalać. Zaraz porozkładamy to sobie. Okej, tu mamy front. Tak to się prezentuje. To jest chyba do tyłu. Sprężyna do tego. Amortyzator tył. Okej, to są wahacze na tył regulowane. Tego nie będę na razie zakładał. Będzie więcej ustawiania. Mamy drugi amor na tył ze sprężyną. Kolejny wahacz. O, bardzo ważna rzecz. Klucze. Bo wsadzić gwint to jest jedno, weź to potem usta. Kolejny. To jest fajnie, bo mamy kamery, więc będziemy mogli sobie kąty też poustawiać. No i też na tył. Pyk. I to chyba wszystko. Tak wygląda cały zestawik. No dobra, podnosimy to cudo za fabryczne miejsca. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wpadnie podnośnik w próg. <laughs>
Mateusz?
What's up, man?
A co ty tutaj robisz?
Właśnie udało mi się wytachać pierwszego amora. Jedna śruba się opierała i trzeba było trochę potraktować ją naszym palniczkiem, ale wyszła. Dobra, teraz no, założyłem nowe rękawiczki, żeby je właśnie ujebać z powrotem, żeby wrzucić nowy amortyzator. No dobra, zobaczymy, bierzemy. A to jest różnica, który jest prawy, który lewy? Pewnie jest. Czy nie ma? Nie? To, to może być ten.
To nie pójdzie tak łatwo. No dobra. Okej, tak to mniej więcej wygląda na tą chwilę. Mamy przód cały zrobiony. Na razie robię z niego kozę, bo nie wiem, ile mi same amortyzatory obniżą. Zobaczymy, potem będziemy to regulowali. Na tą chwilę tylko wrzucamy amory i chciałbym dzisiaj wrócić nim do domu, <laughs> więc ustawiamy na tak wysoko, jak się da. A pewnie i tak będzie niżej. To nie jest tak, że ja odpoczywam.
A tak wyglądasz.
<laughs> Bardzo dobra robota.
A co to się stanęło?
Się obniżył sam samochód.
Jo! No.
No to teraz w dół, panie. Szczęście, bo już mam dosyć trochę.
Tutaj mamy rozpóreczkę od swagier kropka com. Na dole macie linka, tam macie dużo fajnych części do waszych bolidów. Ja kupiłem dwie rozpórki, na przód i na tył. I tutaj no powinno wszystko pasować. Przynajmniej tak chłopaki mówią. Tak chyba będzie. Tak mi się wydaje. Albo nie.
Okej, zadzwonimy do pana.
One eternity later.
Ja nie wiedziałem, że upchać rozpórkę to nie takie chłopciu. Myślałem, że no, wsadzisz, pasuje, pasuje. A tutaj jednak trzeba się trochę namęczyć, żeby to spasować wszystko. Ale zadzwoniłem do szwagrów i trochę mi podpowiedzieli. Teraz już powinno być ok. Ostatnią rzecz już dzisiaj nagrywam. Nie wiem, czy widać, patrzcie, która jest godzina. E, no to tak, zawieszenie zajęło mi cały dzień, ale jest wszystko skończone, wszystko jest wyregulowane na tą chwilę tak jak chciałem, rozpórki są zrobione. Dzień za mną, a ciekawe co tam w sumie u Buby słychać. Halo, halo, Buba?
Siemano, relacja, ciąg dalszy. Bawimy się przednio, a może nawet i tylnio. Mamy to, co potrzeba, czyli rosół i rosół. No wiecie, to nie jest alkohol, broń Bóg, nie, nie, nie. Nie, nie dajcie się zwieść pozorom. Generalnie byliśmy na koncercie zespołu Avatar, świetny występ. Nic wam to nie mówi, bo wy pewnie słuchacie disco polo w swoich Hondach. Ale generalnie to tak, zaraz będzie jeszcze większy rozpierdol, a potem jest Parkway Drive, czyli kurwa masakra. Nie polecam ludziom z hercklekotami. Do potem. Jestem za sceną, dostałem się tu pod wstępem. Idą. Wejdzie zespół. Czy ja widzę Winstona? Jest i pan Winston!
Nic nie widać. Ale to jest Parkway Drive. Najprawdopodobniej dzień trzeci, tak Paweł?
Aha.
Czy który? Bo zgubiłem rachubę.
Chyba coś takiego.
Idziemy z Pawełkiem pod prysznic, tam jest fajnie. Przypomina się sobie, że się żyje, bo tak to boli, że <laughs> no, nie będę mówił jak. No i cóż, no jest już po dwunastej, więc dżentelmenami jesteśmy.
Jeszcze jak?
A to, że wstaliśmy...
Coś ci, coś ci skapło.
A, a to, że wstaliśmy przed chwilą, to już inna para kaloszy. No, wczoraj mieliśmy bardzo przyjemny incydent, ponieważ podszedł do nas e, fan e, zespołu Wrapster Polska. No i, i powiedział, a przepraszam, a ty wyglądasz jak taki koleś z YouTube'a, Wrapster coś? A ja mówię, o proszę. No, bardzo mi było miło wtedy. Sam w to nie dowierzam, ale fani Wrapsterów znaleźli nas nawet tutaj, więc siemano.
Tak! Woodstock!
<laughs> Bania! Więc tego. A, a tam e, karaoke.
W gondole.
No cóż, dobra, idziemy się myć. Do zobaczenia później. No to siemano, myjemy woodstockowe śniadanko wraz z kolegami sympatycznymi.
Ogóreczki bardzo smaczne.
No, chlebek, pasta z łososia.
Pozdrowionka.
No cóż, wróciliśmy z mycia. To widzieliście chyba na przebitkach od Areczka. Zaraz tam znowu wejdę i będę krzyczał.
Aha. Nie wiem, ja jestem w szoku. Ja
Nic dodać, nic ująć. Zaraz bawimy się dalej. Tutaj gdzieś miałem moją herbatę. Masz herbatę? Koło kostki masz herbatę, pokaż herbatę.
Ktoś tam ukradł stół.
No, jest herbatka. Także tego. Nasi koledzy z, z autka obok zapodają dobrą nutę.
No nie, no trzeba to wiesz.
Od rana nie ma, kurwa, nie ma odpoczywania. Nawet śniadanie musi być na pełnej piździe. Elo, mordy.
Smaru se.
O! Gówno nagrałem! <laughs> Jeszcze teraz może raz, bo nie nagrałem. Ale posłuchajcie, jak pięknie dziewczyny śpiewają. Może się nie znam na muzyce, ale mam wrażenie, że coś nie stroi. Eee, właśnie przed chwilą, zupełnie niechcący, natrafiliśmy na grono pięknych łan wypasających się na zielonej łące Lecha. My też jesteśmy lekko e, najedzeni chmielem i dlatego mamy teraz takie, nie wiem jak to ująć, Paweł, dodaj mi słów, e, flow, flow. Ale Paweł musi iść po jeszcze jedną dawkę flowu. Flow wpłynie. Tutaj sprzedają to za przystępną cenę, więc dlatego to flow jest ciągle dostępne. Łączymy się w bólu. Pozdrawiamy.
Generalnie mamy powrót. Nam udało się uniknąć wszystkich, no nie powiem, kurczę, jakichś przeciwności losu, bo nie utknęliśmy w koreczku jakimś drobnym, ale to akurat jest normalne. Na razie płynnie. Z ciekawostek to widzieliśmy w McDonald's grube baby, które wykłócają się, że dostały tylko cztery saszetki cukru do kawy. Tylko! Jak to kurwa można? Jak można dać tylko cztery saszetki kurwa cukru takiemu wielorybowi? Przecież to jest pewne, że ona pali jak kurwa stary rozpierdolony silnik, kurwa. To musi się nawpierdalać, żeby kurwa nie zasłabła w tej pierdolonej podróży, bo to kurwa tyle się, wiecie, wypociła na tym Pol'and'Rocku, że teraz kurwa cukier to ona poprosi kurwa kilogram do kawy. Chuj, że się nie rozpuści. No cóż, no nic dodać, nic ująć. Żegnamy się z państwem tymi serdecznymi słowami. Amen. No dobra, ja już dojechałem.
Okej, to ja mam gwint wymieniony, rozpórki już siedzą.
Generalnie idę sprawdzić, co u Matiego. Mam nadzieję, że wszystko dobrze.
Buba mam nadzieję, że już wrócił z Woodstocku. Z tego co słyszałem, to dwie osoby zginęły, a jedna została zgwałcona, więc mam nadzieję, że Bubę tylko zgwałcili. I może do nas w końcu tutaj zawita. Ja już nie mogę się doczekać, trochę się za nim stęskniłem i jest dzień dobry, siemanko.
Dzień dobry.
Więc co, pozostało nam zakończyć troszeczkę tego Wrap Life'a, pożegnać się z wami, więc koniecznie subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, koniecznie.
Zostawcie komentarz, udostępnijcie wideo, jeżeli wam się podobało.
I widzimy się w kolejnym Wrap Life'ie. Siemanko.
Nara.